I zarządy klubów, i grupy kibiców pokażą dzisiaj nam to, co mają najlepszego. Skład Legii w bramce Wojciech Skaba osiemdziesiąt cztery, dalej z numerem dwudziestym piątym Kuba Rzeźniczak, numer cztery Dixon Choto, piętnaście Iñaki Astiz, numer czternaście Jakub Wawrzyniak. To jest linia defensywna. Dalej w pomocy dwadzieścia jeden kapitan Ivica Vrdoljak, szesnaście Ariel Borysiuk i przed nimi Michał Kucharczyk, numer osiemnaście po lewej stronie Grzegorz Wojtkowiak, numer dwadzieścia dwa, Arboleda, Manuel Arboleda numer pięć i Bartosz Bosacki numer dziewiętnaście, na lewej stronie Luis Enriquez numer dwadzieścia pięć, w pomocy Iwan Dziurdziewicz numer trzy i Rafał Murawski numer jedenaście, Jakub Wilk numer siedem, na lewej stronie Serhij Kriwiec jako ofensywny pomocnik numer dziesięć, na prawym skrzydle
Nie jest łatwo zastąpić kogoś, kto poprzeczkę wiesza bardzo wysoko. Wojtek Skaba jest w Legii od dłuższego czasu.
dziewięć i miejsce ósme. Uwaga, lewą stroną teraz legioniści. Na razie trudno powiedzieć, aby sparaliżowała ich presja tego tłumu w Poznaniu na trybunach. Manu w takiej strefie to naprawdę nie powinno się gospodarzom zdarzać. Vrdoljak, świetne zagranie, Manu pole karne, nie ma spalonego i nie ma też bramki, nie ma gola dla Legii Warszawa. Nieprawdopodobne okoliczności tej akcji. Do tego meczu.
No myślę, że tutaj fizyczność jeszcze w tej chwili nie odgrywa dużej roli. Jest to początek spotkania. Mamy w tej chwili szesnastą.
Chinyama, Kotorowski, dobra interwencja, no i właśnie Manu, dośrodkowanie, Kucharczyk. No i jeszcze raz okazja dla Legii, nie, ale niefrasobliwość. No teraz zagranie Arboledy naprawdę w Poznaniu.
Metrów.
Zamieszanie jest Enriquez, pole karne, Choto, Kriwiec prawą nogą, ale tylko w boczną siatkę. Nie daje rzutu wolnego, gdy piłka uderza w rękę Wojtkowiaka.
Dobra decyzja.
Teraz także nie ma przewinienia, będzie okazja Ślusarski! Skaba. Proszę uwierzyć. To nam, drodzy Państwo, zwiastuje dobrą okazję dla gospodarzy. Kriwiec i Skaba wybija piłkę, nie ma dobicia, jest Dżurdżewicz. Płasko, słabo, piłka jeszcze gdzieś tam. Kriwiec ma teraz kilka opcji do zagrania.
Podbita.
Kriwiec, dwudziesty metr, piłka po plecach Astiza. I Artjoms Rudnevs! Po to wszedł na boisko, ale nie ma bramki, spalony.
Palony.
Gol jest nieuznany, bije brawo sędziom Dixon Choto. My czekamy na powtórkę. Zagranie, no minimalne naprawdę. Taki na granicy. To ostro, oczywiście nie ma faulu. Bosacki, jest Manu, ale błąd Bosackiego, Bosae Manu! I jaka decyzja sędziego? Nie ma decyzji sędziego na razie. Robert Małek konsul dla Manu. Nie mogą się pogodzić legioniści. Nie, żółta kartka dla Kotorowskiego. Wawrzyniaka to musi do końca pilnować Ślusarskiego. Ten świetnie odgrywa Murawski, pole karne Murawski, dziesiąty metr Murawski! Ależ teraz nie od szóstego marca na zwycięstwo.
Derbów z Polonią.
No i teraz Vrdoljak poprzeczka! To jest okazja, która mogła złamać serca poznańskich piłkarzy. Świetnie rozegrany rzut rożny. Jeszcze raz Rybus! Radowicz na spalony.
Bosacki był bliski pokonania Skaby, bo gdyby udało mu się kopnąć piłkę, na pewno sytuacja byłaby doskonała. Jeszcze zamieszanie, gol! Artjoms Rudnevs! Lech Legia jeden zero, to jest wymarzony moment dla Łotysza, ale stały fragment gry.
Sytuacji stuprocentowych, ale stały fragment gry.
Odegranie Arboledy i to drugie w ciągu kilkudziesięciu sekund. Nie wyciągnęli wniosków legioniści, bo drugi raz Arboleda nie ma opieki, odgrywa na środek pola karnego i teraz Rudnevs to jest prawdziwy lis pola karnego. To jest człowiek, który oby grał w naszej lidze jak najdłużej, ale on ma taki instynkt, że będzie strzelał nie tylko w Polsce, ale także w silniejszej lidze, o ile do takiej kiedyś trafi. Lech Legia jeden zero.
Dokładnie. Te okazje były z jednej i z drugiej strony. Można powiedzieć, że one może nie były aż tak.
Koniec meczu, drodzy Państwo, koniec. Nie tak klarowne były okazje Lecha Poznań, ale mieli poznaniacy Artiomsa Rudnevsa. Ten wszedł z ławki i przesądził sprawę. jeden do zera po bramce Łotysza.